Witamy Was w telewizji Nie Dajta się. Chcielibyśmy zaprosić na wiadomości, które poprowadzę ja, czyli Orsola Skorupko, no i mój gość.
Osama bin Lama.
Chciałyśmy pogratulować e, grupie trzymającej władzę, którą
Zwiemy
grupą D B.
D B. D B?
D B?
D B?
D B?
D B?
No. W jej skład sanowny wchodzą Anaruk,
Chlebuś,
Glanusia
Antonówka,
oraz tutaj też będące dwie
Osama Biernuś.
i Orsola Jurnoś.
Chcielibyśmy powiedzieć, że gratulujemy wygrany na egzaminie z historii
Wychowania.
i chcemy powiedzieć
Że życzymy wesołych świąt i smocnego jajka.
nie, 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 nie.
O.
Chcemy powiedzieć, uczcie się dalej.
Gdyż
Przyjdzie Mikołaj i wam da prezenty.
nie! Poniedziałek
O trzynastej.
czeka nas rzeź, ale pójdziemy na nią wspólnie i,
Dodamy siły sobie samym dzięki wspólnocie, którą tworzymy.
i ściągom, które schowamy.
Jesteśmy D B. D B damy radę. D B, D B, ściaki.
Ściaki!
D B, super baby.
I niestety chcemy też po- przypomnieć, że we wtorek test czeka nas katorga
Ustna katorga. Ustna katorga. Znowu na rzeź bez noży. Bez nożyczków.
i przygotowania.
I bez przygotowania, ale pamiętajcie, mamy broń w naszych głowach.
Sprowadzę ludziów z mojej miejscowości.
Z Ukrainy naślemy Ukraińców, którzy nam pomogą przejść przez to piekło.
A Oświęcim
Dziękuję za pamięć. A jak zdamy wszystko, przy...
to we wtorek. A.
pojedziemy do Antonówki.
O.
Glanusia stawia wódeczkę.
O. O.
Pojedziemy na herbatę. <laughs> I z tąże her- i z tąże herbatą wyruszymy do kiczu i będziemy balować.
Z prądem.
Więc dziewczyny moje drogie, przekazujemy wam te informacje, że jesteśmy wszystkie bardzo kochane i po prostu damy radę. W kupie siła, kupa śmierdzi, ale ta akurat nie śmierdzi.
Bo jest D B.
Czyli D B! D B?
D B?
D B?
D B.
A.
Chcemy takim właśnie przesłaniem zakończyć nasze noworoczne przesłanie.
Razem z telewizją, którą reprezentujemy,
Chcielibyśmy...
przedstawić przesłanie.
Czas nam się kończy.